Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, drogie walorki, w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Dzisiejszy temat jest wyjątkowo poruszający i trudny zarazem, bo dotyczy prześladowań chrześcijan na świecie. Nie będzie też raczej krótko, ale mam przekonanie, że warto zdawać sobie sprawę z dzisiaj omawianych treści, więc nie zniechęcajcie się zbyt szybko. My posiadamy tę łaskę, że żyjemy w kraju, gdzie wyznawanie wiary wciąż jest możliwe w sposób stosunkowo swobodny. Możemy uczestniczyć w Eucharystii, modlić się publicznie, nosić krzyż na szyi. To wielka łaska, której często nie doceniamy. Jednak dla wielu naszych braci i sióstr w wierze rzeczywistość jest zupełnie inna. Prześladowania chrześcijan są dziś na przerażającą skalę. Miliony ludzi cierpią za to, że wierzą w Chrystusa. Co ósmy chrześcijanin na świecie doświadcza prześladowań, a codziennie ginie około 11 osób tylko dlatego, że wyznają swoją wiarę. Te liczby budzą niepokój, ale jednocześnie zachęcają do refleksji i modlitwy. Dziś opowiemy o historii świętego Feliksa z Noli, prześladowanego za swoją wiarę w czasach rzymskich, ale też spojrzymy na współczesne wyzwania, z jakimi mierzy się Kościół na całym świecie. Jak my, żyjący w wolności, możemy wspierać naszych prześladowanych braci i siostry? Zapraszam do wspólnego rozważania. Feliks z Noli, święty z trudnych czasów. Święty Feliks z Noli to postać, która swoją wiarą i niezłomnością inspirowała chrześcijan przez wieki. Urodził się w Noli na południu Włoch jako syn rzymskiego legionisty Hermiasa. Były to czasy, kiedy bycie chrześcijaninem wymagało odwagi i gotowości na prześladowania, a Feliks od najmłodszych lat wyróżniał się swoją pobożnością i oddaniem Bogu.
Jego życie przypadło na okres prześladowań za panowania cesarza Decjusza. Feliks jako kapłan nie tylko głosił Ewangelię, ale także wspierał swoich braci w wierze, pomagając im ukrywać się i przetrwać trudne chwile. Został jednak schwytany i poddany torturom, aby wyrzekł się swojej wiary. Wykazał się niezwykłą odwagą, odmawiając zaparcia się Chrystusa, co uczyniło go jednym z najbardziej czczonych męczenników w regionie. Jednak jego historia nie kończy się na cierpieniach. Po śmierci Feliksa jego grób stał się miejscem licznych cudów. Warto wspomnieć o papieżu Damazym, który został cudownie uzdrowiony podczas modlitwy przy jego relikwiach. Było to jedno z wydarzeń, które jeszcze bardziej umocniło kult świętego Feliksa jako orędownika pokoju i uzdrowienia. Feliks przypomina nam, że wiara nawet w najtrudniejszych czasach może być źródłem siły i nadziei. To postać, która uczy, że cierpienie znoszone z miłością do Boga prowadzi do prawdziwej świętości. Czy my dzisiaj mamy odwagę czerpać z jego przykładu? Tak często buntujemy się na jakiekolwiek przejawy cierpienia w naszym życiu. Cierpienie jako narzędzie duchowego wzrostu. Święty Feliks z Noli, podobnie jak wielu świętych w historii Kościoła, przeżywał cierpienie nie jako porażkę, ale jako szansę na głębsze zjednoczenie z Bogiem. Jego gotowość do przyjęcia trudności z miłością i pokorą pokazuje, że cierpienie, choć trudne, może być drogą do duchowego wzrostu. Chrześcijaństwo uczy, że cierpienie ma sens, jeśli przeżywamy je w łączności z Chrystusem. Jezus sam cierpiał, nie tylko fizycznie, ale także duchowo, doświadczając odrzucenia, samotności i śmierci na krzyżu. Święty Feliks, idąc za jego przykładem, nie uciekał od trudności, ale przyjmował je jako dar, który prowadził go do świętości. W naszym codziennym życiu cierpienie może przybierać różne formy: choroby, problemy rodzinne, samotność czy brak zrozumienia. Często próbujemy te próby odrzucać lub walczyć z cierpieniem, zamiast zastanowić się, co Bóg chce nam przez nie powiedzieć. Święty Feliks uczy nas, że warto spojrzeć na trudności jako na możliwość wzrostu w wierze, nadziei i miłości. Czy jesteśmy gotowi, by z odwagą przyjąć nasze własne cierpienia i ofiarować je Bogu?
Historia prześladowań chrześcijan. Od Feliksa do współczesności. Prześladowania chrześcijan to nie tylko historia, która zakończyła się w czasach starożytnego Rzymu. To rzeczywistość, która trwa do dziś. Święty Feliks doświadczył prześladowań w czasach cesarza Decjusza, kiedy wyznawanie Chrystusa było równoznaczne z narażeniem życia. Wielu chrześcijan w tamtym czasie wybierało śmierć, byleby tylko nie wyrzec się swojej wiary. Współczesne prześladowania być może są mniej widoczne, ale równie realne. Według raportów międzynarodowych organizacji chrześcijanie są jedną z najbardziej prześladowanych grup religijnych na świecie. W niektórych krajach tracą życie, domy i prawo do wyznawania swojej wiary. Nawet w społeczeństwach zachodnich, gdzie wolność religijna jest zagwarantowana, chrześcijaństwo coraz częściej spotyka się z niezrozumieniem, marginalizacją, a czasem nawet z wrogością. Historia świętego Feliksa przypomina nam, że wiara nigdy nie była łatwą drogą. W każdym pokoleniu chrześcijanie muszą stawać w obronie wartości, które są fundamentem ich życia. Czy dzisiaj, w czasach względnego spokoju, mamy odwagę, by publicznie wyznawać naszą wiarę i bronić Ewangelii? Cierpienie i prześladowania, choć trudne, mogą być świadectwem, które przemienia serca innych i prowadzi do głębszego zjednoczenia z Bogiem. Jak reagować na cierpienie i prześladowania? Przykład świętego Feliksa z Noli uczy nas, że chrześcijanin powinien odpowiadać na trudności z miłością i przebaczeniem. Feliks, choć doświadczył prześladowań i niesprawiedliwości, nie reagował na nie gniewem ani nienawiścią. Wręcz przeciwnie, zachował pokój serca i oddał swoje cierpienia Bogu, wierząc, że to On ma ostatnie słowo. Reagowanie na cierpienie i przeciwności w duchu chrześcijańskim wymaga odwagi i pokory. W świecie, który często promuje postawę walki o swoje, postawa przebaczenia może wydawać się trudna lub wręcz niemożliwa. Jednak Jezus, nasz największy nauczyciel, pokazuje, że prawdziwa siła tkwi w miłości, która przebacza nawet największe krzywdy.
W naszym codziennym życiu możemy spotkać się z niesprawiedliwością, brakiem zrozumienia czy trudnymi relacjami. Święty Feliks przypomina, że cierpienie może stać się okazją do świadectwa wiary. Czy potrafimy w takich chwilach zrezygnować z zemsty, wyciszyć gniew i powierzyć nasze trudności Bogu, prosząc o łaskę przebaczenia? Taka postawa przemienia nie tylko nas, ale także tych, którzy są wokół nas. Cierpienie jako świadectwo wiary. Co możemy ofiarować? Życie świętego Feliksa pokazuje, że cierpienie znoszone z miłością i wiarą ma niezwykłą moc przemiany serc. Feliks swoim przykładem i postawą inspirował nie tylko swoich współczesnych, ale także pokolenia wierzących, którzy modlili się przy jego grobie i doświadczali cudów za jego wstawiennictwem. Warto zastanowić się, co my możemy ofiarować w chwilach trudności. Każde cierpienie, fizyczne, duchowe czy emocjonalne, może stać się modlitwą, jeśli ofiarujemy je Bogu. Często patrząc na trudności w naszym życiu, skupiamy się na bólu i pytamy, dlaczego? A może warto zapytać, jak mogę to ofiarować, by przyniosło dobro? Święty Jan Paweł II, który wiele razy mówił o wartości cierpienia, przypominał, że każdy ból znoszony z miłością ma sens w świetle Chrystusowego krzyża. Przykład Feliksa i innych świętych pokazuje, że cierpienie przeżywane z wiarą może być świadectwem, które daje nadzieję innym. Czy jesteśmy gotowi uczynić z naszego życia świadectwo miłości i oddania Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach? Dlaczego chrześcijanie są prześladowani? To może wydawać się paradoksalne, że religia miłości, pokoju i przebaczenia od wieków spotyka się z prześladowaniami. Jednak kiedy spojrzymy głębiej, łatwo dostrzec, że chrześcijaństwo od samego początku było znakiem sprzeciwu wobec tego, co światowe i wygodne.
Chrześcijaństwo głosi prawdę o Bogu i człowieku, która często konfrontuje ludzi z ich słabościami i grzechami. To nie jest łatwe do zaakceptowania. Wielu ludzi woli unikać trudnych pytań o życie, cel i moralność. Ewangelia przypomina o wartościach takich jak miłość, pokora, przebaczenie i gotowość do ofiary. Wartościach, które bywają trudne do przyjęcia w świecie, gdzie dominują egoizm, rywalizacja i pogoń za władzą. Historia świętego Feliksa z Noli, prześladowanego w czasach rzymskich, to tylko jeden z przykładów. Już wtedy chrześcijanie byli oskarżani o burzenie porządku społecznego, bo odmawiali czczenia cesarza jako Boga. Ich wierność jedynemu Bogu była dla władców zagrożeniem. Podobne mechanizmy działają także dziś, w czasach, gdy chrześcijanie są prześladowani za swoje przekonania, za to, że bronią życia, rodziny czy prawdy. Co więcej, chrześcijaństwo przypomina o granicy między dobrem a złem, a w dzisiejszym świecie często próbuje się te granice zatrzeć. Dlatego świadectwo wierzących budzi sprzeciw tych, którzy chcą żyć według własnych zasad, bez odniesienia do Boga. Ale właśnie to świadectwo, czasem okupione cierpieniem, jest jednocześnie źródłem nadziei dla wielu. Prześladowania chrześcijan trwają do dziś, zarówno w formie jawnych ataków przemocy w krajach, gdzie chrześcijaństwo jest mniejszością, jak i subtelniejszych form wykluczenia w społeczeństwach zachodnich. To przypomnienie, że droga wiary nigdy nie była łatwa, ale zawsze prowadziła do czegoś większego, do bliskości z Bogiem i życia wiecznego. Jak my odpowiadamy na trudności? Czy jesteśmy gotowi, jak święty Feliks, trwać przy Chrystusie, nawet gdy świat wydaje się być przeciwko nam? Współczesne prześladowania chrześcijan. Wdzięczność i troska. Żyjemy w kraju, gdzie wyznawanie wiary jest wciąż możliwe w sposób stosunkowo swobodny. Możemy uczestniczyć w Eucharystii, nosić krzyż na szyi, a nasze dzieci mogą być wychowywane w duchu chrześcijańskim. Chociaż i na ten stan rzeczy zaczyna się już czynić pewne ataki. Ale ogólnie nie jest źle. Jest to ogromna łaska, za którą powinniśmy być wdzięczni. Jednak ta wolność nie jest dana wszystkim chrześcijanom na świecie.
I nie jest nam dana na zawsze. Powinniśmy mieć tego świadomość. Prześladowania chrześcijan wciąż są brutalną rzeczywistością w wielu miejscach na ziemi. W Korei Północnej na przykład za posiadanie Biblii grozi więzienie, a w krajach takich jak Afganistan, Somalia czy Nigeria chrześcijanie są regularnie mordowani lub wypędzani ze swoich domów. W Iranie praktykowanie wiary prowadzi do aresztowań, a w Indiach chrześcijanie coraz częściej padają ofiarą przemocy ze strony ekstremistycznych grup religijnych. Te kraje wraz z wieloma innymi przypominają nam o tym, że bycie chrześcijaninem wymaga nie tylko wiary, ale także odwagi. Czy te prześladowania są od nas tak odległe? Niekoniecznie. Nawet w Polsce, choć wolność religijna jest zapisana w Konstytucji, dostrzegamy narastające symptomy niechęci wobec wiary. Przypadki niszczenia krzyży, zakłócania nabożeństw, ataki na kapłanów czy szyderstwa wobec wartości chrześcijańskich pokazują, że również tutaj pojawiają się trudności. Może jeszcze nie mamy do czynienia z brutalnymi prześladowaniami, ale nienawiść i agresja wobec wiary stają się coraz bardziej widoczne. To wszystko prowadzi do pytania, jak my, żyjący w pokoju, możemy wesprzeć tych, którzy cierpią za Chrystusa? Modlitwa, informowanie się o sytuacji prześladowanych chrześcijan, wsparcie organizacji działających na ich rzecz, to są kroki, które każdy z nas może podjąć. Ale możemy też zapytać siebie, jak ja korzystam z tej wolności? Czy traktuję swoją wiarę jako dar, czy raczej jako obowiązek? I to jeszcze niejednokrotnie tak uciążliwy. Obyśmy nie dożyli takich czasów, że będziemy potrzebowali kapłana, a jego nie będzie. Dlatego zastanówmy się nad tym i jak już nieraz was o to prosiłem, nie stajmy po stronie prześladowców. Jeśli jakiś kapłan nie domaga, to przede wszystkim najbardziej potrzebuje naszego wsparcia modlitewnego czy jakiegokolwiek możliwego rodzaju pomocy, ale z pewnością nie ataku. Uleganie takiej modzie to działanie przeciwko sobie samemu i przypomina przysłowiowe podcinanie gałęzi, na której samemu się siedzi.
Może właśnie te podane przeze mnie dzisiaj przykłady naszych prześladowanych braci i sióstr w różnych zakątkach świata przypomni nam, jak wielką wartość ma nasza wiara i jak wiele może nas kosztować jej obrona. Dzisiejsze rozważania przypomniały nam, że wiara chrześcijańska od samego początku była związana z cierpieniem i ofiarą. Święty Feliks z Noli stał się świadkiem odwagi w czasach, gdy za wiarę płacono najwyższą cenę, a jego historia wciąż zachęca nas do trwania w wierze mimo trudności. Żyjemy w świecie, gdzie prześladowania chrześcijan wciąż są codziennością dla milionów ludzi. Może trudno nam to sobie wyobrazić w naszej rzeczywistości, ale te historie przypominają, jak wielkim darem jest możliwość swobodnego wyznawania wiary. Czy my tę wolność naprawdę doceniamy? Czy modlimy się również za tych, którzy jej nie mają? Niech dzisiejszy odcinek skłoni nas do refleksji nad naszym własnym świadectwem wiary. Jak my odpowiadamy na wezwanie Chrystusa w naszym codziennym życiu? Czy jesteśmy gotowi stanąć w obronie tego, w co wierzymy? Pomyślmy nad tym. A w kolejnym odcinku już jutro poznamy świętego Pawła z Teb, pustelnika, który całe swoje życie poświęcił samotnej modlitwie i bliskości z Bogiem. To historia, która uczy nas, jak odnaleźć pokój w ciszy i wytrwałości. Serdecznie Was już dzisiaj na ten odcinek zapraszam. A teraz życzę Wam wspaniałego dnia i gratuluję dotrwania do końca tego niezbyt krótkiego, przyznaję, odcinka. To co na koniec jeszcze zaproszenie do radości. Szczęść Wam Boże! Zaproszenie do radości. Z listu do Filipian. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się.
Radość pojawia się w sercu człowieka wtedy, gdy zaczyna kochać. Pozostaje w jego sercu tak długo, jak długo trwa on w miłości. Nawet gdy cierpi, ale prawdziwie kocha, to ma w sercu radość. Zapewnia nas o tym Pan Jezus, który cieszył się z przyjaciółmi i wzruszał aż do łez, gdy spotykał ludzi nawracających się i zaczynających kochać. Cieszył się z cieszącymi, mimo że widział wokół siebie wielu ludzi chorych, skrzywdzonych i cierpiących. Jak długo Bóg miłość jest w moim sercu, tak długo nie opuści mnie radość, bo Bóg jest także radością. Wezwanie świętego Pawła do stałej radości oznacza, że chrześcijanin mimo wszystko winien się zawsze radować. Ta radość jak przypływ morski zalewa wszystko.